Witam wszystkich, Szymon Gornicki, paleoartysta, paleontolog. Oto oglądasz analizę trzeciego odcinka serialu Wędrówki z dinozaurami z 1999 roku. W tym materiale powiem, co z perspektywy dzisiejszej paleontologii, dzisiejszej nauki trzeba by było zmienić w odcinku Okrutne Morze po to, aby on był aktualny naukowo. Jeżeli o czymś nie wspominam w filmie, to znaczy, że to było zrobione dobrze w serialu, że jest to w granicach prawdopodobieństwa. Przypominam również, że aby w pełni zrozumieć ten materiał, najpierw musisz obejrzeć mój film pod tytułem Wędrówki z dinozaurami, recenzja naukowa. Także, szanowni, rozpoczynamy analizę trzeciego odcinka Wędrówek z dinozaurami Okrutne Morze. Odcinek ten bardzo dobrze uzmysłowił społeczeństwu, że era mezozoiczna to nie tylko panowanie dinozaurów, ale też okres ogromnych gadów morskich. Tym razem przeskok czasowy jest mały. Akcja odcinka dzieje się 149 milionów lat temu, czyli jeszcze w Jurze, w Oxfordshire, czyli tereny dzisiejszej Anglii. Przenosimy się do Europy. Czyli taki główny motyw tego odcinka to jest życie w mezozoicznych morzach i oceanach, gady morskie, pokazanie, że co prawda lądy należały do dinozaurów, ale inne zwierzęta panowały pod wodą. Głównym zwierzęciem odcinka jest oftalmozaur, który oczywiście nie jest żadnym wodnym dinozaurem, tylko ichtiozaurem. Ichtiozaury to były morskie gady, które miały ciało przypominające ciało ryby czy delfina. Co ciekawe, u oftalmozaura z dzisiejszej perspektywy nie zgadza się tylko wiek. W rzeczywistości ten rodzaj występował 165-160 milionów lat temu, a jeżeli popatrzymy na rekonstrukcję, to ewentualnie można było troszeczkę więcej tkanek miękkich dać. Ta tak duża zgodność z rzeczywistością w tej rekonstrukcji oftalmozaura jest spowodowana tym, że my dosyć prędko w historii paleontologii odkryliśmy sporo bardzo dobrze zachowanych skamieniałości ichtiozaurów, w tym nie tylko pełne szkielety, ale też skamieniałości z odciskami ciała, tkanek miękkich. Dlatego te rekonstrukcje już wtedy w latach 90. były poprawne, ponieważ wiedza o anatomii ichtiozaurów była stosunkowo szybko w historii duża i wiedzieliśmy sporo o tych organizmach. Zatem przejdźmy do Liopleurodona, czyli takiego drapieżnika szczytowego tego odcinka, największego zagrożenia.
jakie czyhało w odcinku pod wodą. Zaczniemy od największej kontrowersji związanej z tą rekonstrukcją w serialu, czyli ogromne przeszacowanie wielkości Liopleurodona. Tak naprawdę ten rodzaj miał około 5-7 metrów długości, maksymalnie 10, ale na pewno nie aż 25 metrów długości. Tak samo waga ogromnie powiększona. My szacujemy, że Liopleurodon mógł ważyć 1-3 tony zamiast ogromnych 150 ton. Te mocno powiększone rozmiary Liopleurodona opierały się na tym, że znaleziono w jurajskich skałach bardzo fragmentaryczne szczątki. Głównie chodziło o wielki kręg potencjalnie dużego morskiego gada, może Liopleurodona, choć jest to wątpliwe, i obliczono, że zwierzę, którego szczątki odnaleziono, mogło mieć potencjalnie 20 metrów długości, choć to też jest wątpliwe, a że mało jest prawdopodobne, że takie szczątki mogły reprezentować największego osobnika, na przykład Liopleurodona, to dodano jeszcze wielkości do tego zwierzęcia. Też David Martill zdradził, że kierowano się tutaj też logiką, że z czasem odnajdujemy jeszcze większych przedstawicieli danych kopalnych gatunków, więc przez to dodano jeszcze te 5 metrów długości i powstał ogromny Liopleurodon tytan. Natomiast te 150 ton wzięło się z tych dużych rozmiarów ciała plus porównania do płetwala błękitnego. To było bardzo złe porównanie, ponieważ nawet gdyby Liopleurodon miał takie same rozmiary jak płetwala błękitnego, to jednak płetwal jest inaczej zbudowany, ponieważ żyje w innym środowisku niż żył Liopleurodon i to porównanie było też niedorzeczne. Również wiek tego bohatera nie zgadza się, to zwierzę żyło wcześniej niż toczy się akcja odcinka oraz Liopleurodon prawdopodobnie powinien mieć płetwę ogonową. Tymczasem w serialu ma on taki stożkowaty ogon. My obecnie podejrzewamy, przypuszczamy, że prawdopodobnie wszyscy przedstawiciele grupy Plesiosauria miały taką płetwę ogonową. Wynika to ze studiowania kości ogonowych plezjozaurów, a także trochę kontrowersyjnych, potencjalnie możliwych odcisków tkanek miękkich. Tu trzeba usprawiedliwić twórców serialu, że to wyszło na jaw o wiele później niż powstawał serial. Od razu chcę wyjaśnić jeszcze, że Liopleurodon należał do gadów morskich pliozaurów i one, pliozaury, razem z plezjozaurami tworzą taką większą grupę Plesiosauria. Pliozaury cechowały się tym, że miały krótką szyję, a długą głowę, co było przeciwieństwem proporcji plezjozaurów. Chciałbym również Jeszcze powiedzieć o tej słynnej scenie upolowania przez Liopleurodona Eustreptospondyla. Scena ewidentnie zapożyczona od współczesnych orek, tak samo jak ubarwienie Liopleurodona. Chociaż trzeba pochwalić filmowców, że te stworzenie dostało dosyć oryginalną wersję tego ubarwienia i ponownie ikoniczną dla tego rodzaju. Wracając do tej sceny, to trzeba się przyczepić do tego, że tak ogromny Liopleurodon by po prostu się w takiej płytkiej wodzie nie zmieścił, a dwa orki ściągały foki w ten sposób z piaszczystej plaży, a nie z takich skalistych terenów, jak to było w tej scenie. Oraz jeszcze dodatkowo trzeba powiedzieć, że ta scena akurat była takim momentem, kiedy już twórcy byli blisko potworyzacji wymarłego zwierzęcia, co też było nieco na minus. Idąc dalej, mamy Kryptoklida. Kryptoklid jest przedstawicielem tej drugiej grupy, czyli plezjozaurów w grupie Plesiosauria, czyli zwierząt, które miały długą szyję, a krótką głowę. U niego również powtarzają się błędy Liopleurodona. Nieprawdziwy wiek, ponownie ten gad morski żył wcześniej niż fabuła odcinka. Tak samo powinien prawdopodobnie mieć płetwę ogonową jak Liopleurodon i nie powinien wychodzić na ląd. Nie ma takich dowodów, że te zwierzęta były na tyle sprawne, umięśnione, żeby mogły wychodzić na ląd, tak jak było to pokazane w Okrutnym Morzu. Za to te zwierzęta były idealnie przystosowane do życia w wodzie. Dalej mamy przedstawiciela gadów latających Ramforyncha. W serialowej wersji tego pterozaura jest za długa i szczupła szyja, a skrzydła są za krótkie. Też prawdopodobnie nie stosował techniki przeczesywania wody w polowaniu. Wskazują na to analizy budowy tego latającego gada. Następnie mamy Eustreptospondyla, angielskiego teropoda, który prawdopodobnie gdyby nie ten serial, to w ogóle nie byłby znany fanom paleontologii. To, co u niego się nie zgadza, to również wiek. Nie zgadza się także wygląd. Przede wszystkim nie miał grzebieni na głowie. Ta głowa też była bardziej wydłużona. Ten nieprawidłowy wygląd Eustreptospondyla był spowodowany tym, że wykorzystano do jego przedstawienia zmodyfikowany model alozaura. Ten sam model potem jeszcze wykorzystano jako alozaura polarnego. Ten zabieg był często używany w serialu. Niektóre modele dinozaurów głównie przemalowywano i wykorzystywano ponownie w innym odcinku. A to jest duży błąd w tym przypadku, ponieważ Eustreptospondyl nie był żadnym krewnym alozaura, a był megalozaurem. Co ciekawe, w przypadku Eustreptospondyla Serial nie doszacował jego wymiarów. Tak naprawdę mógł być większy. Te 5 metrów długości, które mówione jest w serialu, jest oparte na osobniku, który był młodociany i dorosłe po prostu mogły być jeszcze większe. Dodatkowo nie jest on przykładem karłowatości przez mieszkanie na wyspach. Na koniec omawiania tego bohatera myślę, że nie jest błędem dodawanie piór, filamentów do jego rekonstrukcji. W epizodzie pojawiają się również rekiny. Dopiero w książce pojawia się nazwa rodzaju, do którego należą, Hybodus, i w jego przypadku wszystko się zgadza. Zarówno wygląd, lokacja, wiek i tak dalej. Wszystko jest ok. Fajnie też, że pojawiły się amonity. Niestety tylko w jednej scenie. Amonity w ogóle są bardzo zagadkowymi zwierzętami. Przede wszystkim ten wygląd ich miękkiego ciała. One są również zagadkowe w odcinku. Ciężko cokolwiek powiedzieć na podstawie tego, co pokazano, ale patrząc na nie, wydają się pływać pod dziwnym kątem. Powinny być bardziej przechylone. I dodatkowo fajne jest to, że w odcinku pojawiły się te wszystkie prawdziwe zwierzęta, w tym skrzypłocze. I to już jest koniec, ponieważ ten odcinek należy do czołówki najmniej wymagających zmian epizodów serii. Odcinek przede wszystkim powinien dziać się w innym czasie, tak około 160 milionów lat temu. To wszystkie te błędy związane z nieprawidłowym czasem występowania bohaterów odcinka by się anulowały, ale zapewne jest to związane z takim zakłóceniem narracji. Jeżeli ten odcinek pojawiłby się po pierwszym epizodzie, to może też widzowie byliby zdziwieni, czemu nie widzą wreszcie tych klasycznych dinozaurów w serii. Ogólnie szkoda, że w serialu Wędrówki z dinozaurami brak jest mozazaurów. Oczywiście nie można było tutaj żadnego mozazaura wrzucić do trzeciego epizodu. Najbardziej pasowałoby dać mozazaura przy szóstym odcinku. Jednak wiadomo, że tutaj pojawiało się ograniczenie czasowe 30-minutowych epizodów. Ale i tak pokazano nam resztę tych najważniejszych morskich gadów, czyli przedstawiciela ichtiozaurów, przedstawiciela pliozaurów i plezjozaurów. Odcinek na pewno miał bardzo klimatyczną muzykę, taką odpowiednią, żeby przedstawić dla nas, dla ludzi, zwierząt lądowych, inny obcy świat. Jednocześnie trzeba przyznać, że w każdym epizodzie muzyka jest równie świetna, na równie super wysokim poziomie. Przy jakichś negatywnych odczuciach co do tego odcinka raczej decyduje to przeszacowanie Liopleurodona, które było na tyle wielkim i kontrowersyjnym błędem, że trochę zaburza odbiór tego odcinka. Za to plusuję w tym odcinku również to, że Powtórzono tutaj w przypadku Liopleurodona scenariusz postozucha, czyli zwierzę, które pierw jest ogromne, jest na szczycie łańcucha pokarmowego, dominuje, na koniec epizodu kończy jako tylko pożywienie dla zwierząt mniejszych, ponownie pokazując, że w przyrodzie nie ma zwierząt niepokonanych, które są wiecznie górą. Ja po raz kolejny dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam za 2 tygodnie na analizę czwartego odcinka, gdzie będziemy mówić o przede wszystkim gadach latających. I jeżeli nie chcecie, żebym wymarł jak nieptasie dinozaury, to dajcie lajka, suba, udostępnijcie, napiszcie jakiś komentarz i do zobaczenia.